Witam was, widzowie moi, tak to ja jestem Michał. Nie zmieniłem się chyba, nie? Lecimy z Kiss Camem, lecimy z Kiss Camem, tak jest. Dla widzów moich ukochanych, taki wieczorny filmik. I lecimy, pamiętajcie o subskrypcji, pisać w komentarzach, kciuki w górę i będzie wszystko fajnie. I lecimy, ej. Jeśli chodzi o kobiety, nigdy nie byłem odważny. Podpierałem ścianę dyskoteki, a ty jak Nikos bawisz się i tańczysz prawa w przód, lewa w tył. Jeszcze jakieś piruety, wie to chyba każdy. A ja jestem trochę nieporadny, mogę zrobić ci parówki i herbatę do kolacji, dwa kubki, przekrój za pół kanapki albo płatki z mlekiem. Może z wiekiem przyjdzie ogarnianie tego typu spraw. Mieszkam z rodzicami i nie mam prawa jazdy, na wzorach z chłopakami, no i mam ex urok gwiazdy. I nie wiem, jak cię zdobyć, dopomóż tańczyć gwiazdy. Mało cię obchodzi, wolisz coś na skargi bada. Ja chciałbym cię mieć, ale wstydzę się zagadać. Może usłyszysz w Uberze to albo w tarasach. Chciałbym cię mieć, ale wstydzę się zagadać, dlatego piszę ten tekst, bo byś się nie dowiedziała, że co? Kocham cię mała, skradłaś moje serce i pewnie się zastanawiasz, czemu nie mówiłem wcześniej. Jak przysłuchałaś laski gorące dwudziestce, to wiesz, że się już nie oprzesz aż tak gorące dwudziestce jak ja. Nie wiem, co powiedzieć więc, bo to trochę tak, jakbym prosił cię o rękę na meczu Kiss Cam. Cały świat stanął na parę sekund i się patrzy na nas, więc pocałuj mnie i chodźmy stąd. Nie wiedziałem, jak powiedzieć o twarz, dlatego piszę ten teraz, każde przekleństwo. Boże, chcę, żeby leciało se w każdej radiostacji. Boże, kocham cię mała, że dla ciebie śpiewam te ala, ala. Pamiętam ten dzień, jak mnie poznałaś, a ja cię nie miałaś kontakty, bo to było na imprezie. Słodko się uśmiechałaś, ale nie wiem, czy do mnie bałem się zagadać, bo nie byłem pewien ciebie. Bo ty jak nic kochasz tańczyć, oj tak. A ja nie znam żadnych kroków, w ogóle nic. Masz oczy jak Atlantyk, a ja mam zeza w lewym oku. I brwi jak Czesław Miłosz, ale może gdzieś to miłość jest. Piękna zakocha się w wersji, będzie wersji, wybaczysz moje wady i moje błędy, zrozumiesz moje dziady i krzywe zęby i to, że słucham Hajdy i Kojdy Crazy. A jak wyjadę z Warszawy, to powiedz maleńka, że tęsknisz, bo kocham cię mała, skradłaś moje serce i pewnie się zastanawiasz, czemu nie mówiłem wcześniej. Jak przesłuchałaś łaski gorące dwudzieste, to wiesz, że się już nie oprzesz aż tak gorące dwudzieste jak ja. Nie wiem, co powiedzieć więc, bo to trochę tak, jakbym prosił cię o rękę na meczu Kiss Cam. Cały świat stanął na parę sekund i się patrzy na nas, więc pocałuj mnie i chodźmy stąd. Tak, okej, więc pocałuj mnie i chodźmy stąd, gdzieś daleko. Więc pocałuj mnie i chodźmy stąd. Gdzieś daleko, gdzie plaże czyste, a morze przezroczyste. Pamiętajcie tę piosenkę. Dzięki. Jeśli wam się piosenka spodobała, to wiecie, co robić. Zasubskrybować mnie, kciuki w górę, pisać w komentarzach. I widzimy się w kolejnym odcinku, widzowie. Trzymajcie się, kocham was bardzo serdecznie. Pozdrawiam.